Cześć wszystkim! Dzisiaj przedstawię Wam trzecią część pierwszego rozdziału Wiara. Zaczynamy! Szczerze mówiąc, trochę bałam się roku szkolnego. Wakacje wakacjami. Wiadomo, dużo wolnego czasu, brak obowiązków szkolnych, brak szkoły. Zdawałam sobie sprawę, że liceum to już nie gimnazjum. Zdawałam sobie sprawę, że na pewno czeka mnie więcej nauki i na pewno więcej godzin spędzonych w tej nowej placówce edukacji. Nie chciałam spalić się przed nauczycielami na początku. Chciałam pokazać, że mi zależy. Kolejne moje postanowienie. Mój strach nie wypływał jednak wyłącznie z powyższego powodu, o nie. Bałam się, jak pogodzę to wszystko z treningami. Bałam się, czy przyzwyczaję się do nowej rutyny. Bałam się, czy dam ze wszystkim radę. Wiedziałam, że muszę. Muszę. Na początku było ciężko, ale z upływem kolejnych dni nabierałam coraz większej organizacji. Dobre rozplanowanie to podstawa. Ta zasada ponownie się sprawdziła. Nie zaniedbywałam ćwiczeń, uczyłam się. Może czasem chodziłam niewyspana i z podkrążonymi oczami, ale to normalne w tym okresie. Każdy tak ma. Nieraz słyszałam, jak moi rówieśnicy się skarżyli. Odkryłam też, że szkoła daje inne możliwości. Mama miała mniejsze szanse na to, żeby mnie pilnować. Nie musiałam jeść tyle, ile w wakacje pod jej czujnym okiem. Mogłam wykręcać się lekcjami, gdy nie chciałam z nią polemizować. Jedynym minusem okazali się ludzie. Było ich zdecydowanie za dużo. Nie umiałam z nimi rozmawiać. A oni coraz częściej pytali, co ze mną. Uwzięli się na mnie, czy co? Kurczę, coś jest nie tak, jak być powinno. Wcześniej nie zwróciłam na to uwagi. Ale już od jakichś trzech miesięcy nie miałam okresu. To chyba niedobrze. Ciekawiła mnie przyczyna, jakaś musiała być. Byłam w pełni zdrowa, nigdy nie miałam jakichś większych problemów. Wszystko było przecież w porządku, więc fakt, że miesiączka mi zanikła, bardzo mnie zaniepokoił. Doskonale wiedziałam, że i tak dzieci mieć nie będą. Do tego potrzebny jest mężczyzna, a niestety u mnie szans nie było. Smutne, ale prawdziwe. Już pogodziłam się z tą myślą, nic nie zrobisz. Mimo to postanowiłam poszukać informacji, informacji w internecie. Tam na pewno coś znajdę. Przygotowałam sobie swoją ulubioną yerba mate, usiadłam na łóżku, szczelnie owinięta kocem z laptopem na kolanach. Pomimo tego, że zima dopiero się zaczynała, ledwie minęła połowa listopada, czułam się wychłodzona. W domu nie włączono, nie włączono jeszcze ogrzewania jak późną zimą. Musiałam sobie jakoś radzić, ale nie narzekałam. Znowu by się doczepili, że powinnam więcej jeść, bo brakuje mi masy. Specjaliści się znaleźli.
Przynajmniej mogłam nosić grube swetry i chociaż przestali się czepiać mojego wyglądu. Wystukałam na klawiaturze komputera nurtującą mnie frazę. Kilka sekund później już śledziłam wzrokiem kolejne zdania artykułu. Po chwili zamknęłam go. Otworzyłam następny. I kolejny, i kolejny, i kolejny. W każdym to samo. Głodzenie się, zbyt niska waga, za mało tłuszczu, zaburzenia odżywiania, jeszcze czego. Co za głupoty. A w radach więcej jeść, przybrać na wadze i tym podobne. Na pewno nie musi być inna opcja. W każdym razie nie miałam zamiaru spełniać podanych wymagań. Nie po tym, co osiągnęłam. Przytyję i co? Wszystko pójdzie na marne. To tak, jakbym przegrała, jakbym zawiodła. Znów będę tak samo wyglądać, znów będę tak samo się czuć. Nie chcę, nie chcę, nie chcę. Bardzo się tego bałam i wiedziałam, że nie mogę do tego dopuścić. Nikt mnie nie zmusi, bo nikt nie będzie wiedział. Wtedy nie do końca zdawałam sobie sprawę z konsekwencji. W sumie nie obchodziło mnie to. Nadal w sumie mam to gdzieś, a wiem, że nie powinnam. Przynajmniej tak mówi mój lekarz. Albo powinnam powiedzieć lekarze. Brak mi siły na to wszystko. Mam walczyć o siebie, a tak naprawdę walczę ze sobą. Kto wygra, kto przegra. Czuję, że odpowiedź jest coraz bliżej. Mocno przytulając misia, wpatruję się w ścianę. Za chwilę zmienię pozycję. Kości miednicy i ramienia boleśnie wbijają się w materac. Obejmuję się ramiona, ramionami w pozycji embrionalnej. Tak jest bezpieczniej. Chociaż na chwilę. Diana, czy ty nie widzisz, co się z tobą dzieje? Jowita chwyciła mnie za ramiona i potrząsnęła mną. Tego dnia nie byłam w szkole. Coś słabo się czułam. Cudem udało mi się przekonać rodziców, by zostawili mnie samą. Ojciec chciał brać wolne, już dzwonił nawet do szefa. Gdyby nie jakieś arcyważne spotkanie, zostałby ze mną. Mamie też nie dano wolnego. Koniec końców musieli mnie opuścić. Miałam przynajmniej trochę spokoju. Aż do godziny dziesiątej, kiedy rozbrzmiał dzwonek do drzwi i w progu stanęła nie kto inny jak Jowita. Zerwała się z lekcji, żeby tu przyjść, a teraz niemiłosiernie mną, tar- mną tarmosiła. W końcu się uwolniłam. No właśnie nic się nie dzieje, krzyknęłam. Nie, wcale. I jej głos ociekał sarkazmem. Jesteś słaba, nikniesz w oczach, wy- nikniesz w oczach, wyglądasz jak trup. Ciągle chodzisz zmęczona, unikasz ludzi, unikasz mnie. W szkole też nie jesteś już jakoś skupiona jak dawniej. Nawet nauczyciele to zauważają. Pytają mnie o ciebie. A ja nie wiem, co mówić. Diana, obudź się! Nic mi nie jest. Nic mi nie jest, nic mi nie jest. Ciągle to powtarzasz. A ja widzę, że jednak jest. Przestań dramatyzować, wszystko okej. Przymknęłam oczy, zamroczyło mnie, ale tylko na chwilę. Czasami mi się tak zdarzało. Jowita chwyciła mnie za ramię, poprowadziła mnie do salonu, usiadłyśmy na kanapie. Właśnie widzę. Ledwo stoisz na nogach, dziewczyno! Ile ty ważysz? Przez te długie i grube ciuchy trudno ocenić, ale mogę się założyć, że na pewno znowu schudłaś.
Dobitnie podkreśliła słowo znowu. Odwal się, nic nie rozumiesz. Powoli miałam dość tej rozmowy. Rozumiem, że z moją najlepszą przyjaciółką dzieje się coś złego, a ja nie jestem w stanie jej pomóc. Nic się ze mną nie dzieje. Dzisiaj tylko się słabiej poczułam, to pewnie przez wczorajszy aerobik. Ciągle tam chodzisz? Przytaknęłam. Co prawda zdarzało mi się go kilka razy opuścić, bo zwyczajnie nie wyrabiałam ostatnio. Nie miałam siły się podnieść z łóżka. Bardzo przez to byłam na siebie zła. Nie mogłam sobie wybaczyć, ale to odpracowałam. Uliczne psy skosztowały kolacji, którą mama mi silnie, tak usilnie mi wpychała. Jowita nie musiała znać szczegółów. Nie poznaję cię i coraz bardziej zaczynam się niepokoić. Co mówi twoja mama? Nie wierzę, że nie widzi, jak upadasz. Upadasz, upadasz, upadasz. Odbiło się echem w mojej głowie. Ona? Raz krzyczy, raz prawi kazanie, raz się martwi, zaraz znowu krzyczy. A tata? To samo. To już powoli robi się chore. Czeka, czekam, aż będę się mogła wyprowadzić. I oni będą mieć spokój. I ja przestanę być ich problemem. Przestań tak mówić, oni bardzo cię kochają. Jowita zdawała się nie wierzyć w to, co słyszy. Podeszła do mnie, chciała mnie objąć. Odwróciłam się bokiem. Nawet nie myślałam o tym, co robię. To był odruch. Nie dotykaj mnie. Jak chcesz. Jowita wstała z kanapy i skierowała się ku wyjściu. Powasowałam skroń. Co ja robię? Wstałam. Chciałam ją dogonić. Zbyt gwałtowny ruch. Za szybko. Zamroczyło mnie. Żółte plamy przed oczami nie zatrzymały mnie. Dalej szłam w stronę przyjaciółki. Jowita i ja nagle poczułam, jak mięśnie odmawiają mi posłuszeństwa. Stały się bezwładne. Ja stałam się bezwładna. Poczułam, jak upadam. Grawitacja ściągnęła mnie w dół. Potem zobaczyłam tylko ciemność. Obraz powoli odzyskiwał ostrość. Zamazane kontury stopniowo zyskiwały na wyrazistości. Ilekroć moje powieki się otwierały, uniosłam rękę, by dotknąć swojego czoła. Moją głowę przeszył ból. Wtedy zobaczyłam powbijane w ręce weflony. Zdziwiłam się. Dokładnie je obejrzałam. Od jednego odchodziła plastikowa rurka do stojącego obok łóżka stojaka. Dopiero teraz go zauważyłam. Zdezorientowana odwróciłam głowę. Białe ściany, biała pościel, inne łóżka. Nie byłam w domu. Nie byłam w swoim pokoju. Dotarło do mnie, gdzie jestem, szpital. Co się stało? Nie bój się. Ojciec delikatnie dotknął mojej ręki. Skąd on się tu nagle wziął? Tato, czułam suchość w ustach. Cii, przerwał. Nic nie mów, odpoczywaj. Chciałam się podnieść. Uniosłam głowę raptem na kilka milimetrów, by za chwilę pozwolić jej upaść na miękką poduszkę. Nie ruszaj się. Co się stało? Wychrypiałam. Zemdlałaś. Jowita wezwała pogotowie. Dobrze, że wtedy z tobą była. Chociaż raz ucieczka z lekcji okazała się bardzo dobrym pomysłem.
Zemdlałam? Tak, podali ci glukozę i płyny nawadniające. Ogólnie cię zbadali, zawiesił głos. Uważnie mu się przyjrzałam. Był zmęczony i bardzo zmartwiony. Położyłam swoją dłoń na jego dłoni. I wszystko ze mną w porządku, tak? Zapytałam. Nie zupełnie. Do dziś pamiętam smutek, jaki wypełniał jego oczy. Te zwykłe, pogodne, pełne spokoju, jasnozielone tęczówki ściemniały. Nigdy wcześniej nie widziałam, by przybrały taki odcień. Do dziś pamiętam łzy płynące po policzkach mojej mamy, gdy w końcu odważyła się wejść na salę i jej słowa. Nie mogę sobie wybaczyć, że nie podjęłam wcześniejszych działań. Wydawało mi się, że jest lepiej. To była tylko iluzja. Przepraszam, że nie zareagowałam, gdy powinnam była. Nawet na to wspomnienie czuję, jak ściska mnie w środku. Przyszła też Jowita. Opuściła ją cała pogoda ducha. Do dzisiaj pamiętam jej chwiejny krok, jej drżącą dłoń. Wtedy jeszcze nie znałam prawdy. Nie wiedziałam, co się dzieje. Potem przyszła jakaś pani, wyprosiła wszystkich. Zadawała mi pytania. Dużo pytań. Już ich nie pamiętam. Nie miałam pojęcia po co. Odpowiadałam. Byle tylko jak najszybciej się to skończyło. I się skończyło. Gdy tylko wyszła, usnęłam. Usłyszałam diagnozę, gdy tylko wróciłam do świata żywych. Znowu otaczali mnie rodzice i Jowita. Nawet teraz w głowie odmija mi się to jedno słowo, które wyjaśniało wszystko. Mamy tu do czynienia z zaburzeniami odżywiania. Pani, która wcześniej przeprowadzała ze mną wywiad, okazała się panią psycholog. To ona postawiła diagnozę. To ona przekazała moim rodzicom wiadomość. Anoreksja. Dodała dla ścisłości, poprawiając masywne okulary, które ześlizgiwały jej się z nosa. Słucham? Chyba się przesłyszałam. Anoreksja? Że niby jestem anorektyczką? Przecież wszystko ze mną w porządku, to musi być jakiś błąd. Na pewno. Spojrzałam najpierw na mamę. Z jej twarzy nie byłam w stanie nic wyczytać. Przeniosłam wzrok na ojca. Też pozostawał dla mnie zagadką. Oboje przypominali niewzruszone posągi. Nie chodziło o to, że ich to nie ruszyło, wręcz przeciwnie. To, co przed chwilą usłyszeli, uderzyło w nich z siłą, z jaką meteoryt uderza w ziemię. Ostatni razem widziałam ich w takim zawieszeniu, kiedy zadzwoniła babcia, że dziadek miał śmiertelny wypadek. Pierwsza doszła do siebie mama. Powoli przytaknęła. Co mamy teraz zrobić? Niech nam pani pomoże. Psycholożka obdarzyła mnie przeciągłym, ale ciepłym spojrzeniem. Wydaje mi się, że najlepszym wyjściem na chwilę obecną będzie znalezienie psychiatry i dobrego terapeuty. Jeśli to nie podziała, zmuszona będę skierować ją do szpitala. Szpitala?
Tak, oczywiście, zajmiemy się znalezieniem najlepszych specjalistów dla naszej córki, odezwał się ojciec. Na twarzy kobiety zagościł subtelny uśmiech. Była, wymieniła uścisk dłoni z moimi rodzicami, po czym wyszła. Wyciągniemy cię z tego. Zobaczysz. Musiałam zostać w szpitalu przez jakiś czas. We dnie przychodzili rodzice, próbowali ze mną rozmawiać, zapewniali o postępach w poszukiwaniu terapeuty. Do psychiatry zdążyli mnie już zapisać. Super. Ciekawe po co. Często też wpadała Jowita. Przekazywała mi informację ze szkoły. Nigdy nie widziałam, żeby była taka zmartwiona. Było mi jej żal. To ją także dotykało. Nocą zostawałam sama, chociaż nie do końca. Jak to określała szpitalna psycholog, miałam gościa, anoreksję. Nie, nie i jeszcze raz nie. Wydaje im się. Nic mi nie jest. Raz człowiek zemdlał i już robią wielkie halo. Niech oni mi dadzą spokój, jestem zdrowa. Nie wmówią mi choroby psychicznej, nie jestem wariatką. W końcu mnie wypuścili. Teraz to się dopiero zacznie. Odetchnęłam ciężko, przytulając misia. Tak jak przeczuwałam, zaczęło się. Samo wspomnienie sprawia, że czuję nieprzyjemny ucisk w żołądku. Pierwsza wizyta u psychiatry i, jak się okazało, nie ostatnia. Psychiatra kobieta, boję się jej. Nie jest jakaś wredna czy oschła, ale sposób, w jaki do mnie mówi, sprawia, że nie umiem wydusić z siebie słowa. Dobrze, że nie muszę z nią rozmawiać przy mamie. To by mnie tylko dodatkowo stresowało. W każdym razie potwierdziła szpitalną tezę, anoreksję. Zaleciła terapię. Mama zaświadczyła jej, że już znalazła dla mnie terapeutkę. Doświadczony psycholog, specjalista w dziedzinie zaburzeń odżywiania. Ponoć z bardzo dobrą opinią. Muszę przyznać, zrobiła na mnie o wiele lepsze wrażenie niż psychiatra. Może ją nawet polubię. Będąc skazaną na terapię, wypadałoby. Chociaż pierwsza wizyta u niej i tak nie wniosła nic nowego. Anoreksja, to samo w kółko. Powoli zaczyna się robić nudno. Nieważne, ile osób mi to powie. I tak nie uwierzę. Nie jestem chora. Odwracam głowę w stronę okna. Patrzę, jak zaczyna świtać. Czarne niebo stopniowo przechodzi w granat. Powoli wypełzają pierwsze promienie słońca. Przebija się kolor różowy, mój ulubiony. Choć na chwilę zapominam. Choć na chwilę pozwalam myślom uciec daleko. Wstałam z łóżka i podeszłam do okna. Opierając się rękami o parapet, patrzę. Patrzę przed siebie, nie myślę. Może to i dobrze. Ostatnio za dużo myśli kłębi mi się w głowie. I, nie, i to niekoniecznie dobrych myśli. Kropelki rosy lśnią na zielonych liściach. Wiosna. Czas by odżywać. A ja czuję, jakbym umierała. Z każdą chwilą coraz bardziej.
Powiedz mi, dlaczego tak kurczowo trzymasz się swojej przyjaciółki? Pani Ola zadała mi to pytanie już trzeci raz podczas dzisiejszej sesji. Wzruszyłam ramionami. Dobra, ujmę to inaczej. Dlaczego nie chcesz zmiany? Co cię powstrzymuje? Przewróciłam oczami. Bo nie widzę potrzeby zmiany. A nie jest przypadkiem tak, że się jej boisz? Zastanowiłam się. Może ma rację? Co jak co, ale przeczucie miała dobre. Spuściłam wzrok. Palcami skubałam rogi, swojej zimo- rogi swojego zimowego swetra. Milczałam, ona też. Cisza przeciągała się niemiłosiernie, ale nie zamierzałam jej przerywać. Nie zamierzałam się jej zwierzać. Dobra, przyznaję. Dobrze trafiłam. Pani Ola jest serio miłą osobą. Nie ocenia mnie, nie krzyczy na mnie. Lecz to nie zmienia faktu, że i tak nie zamierzam wpuszczać jej za głęboko w moje życie. Znamy się od niedawna, a spotykamy się raz w tygodniu i to jeszcze pod przymusem. Nie chciałam nigdzie chodzić, zmusili mnie. Niby dla mojego dobra. Mam się leczyć. Tyle, że nie mam z czego. Twoja początkowa zmiana nie była zła. Zła była motywacja. Chęć polepszenia swojego wyglądu, poczucie sukcesu w gubieniu kilogramów, wreszcie pewność siebie sprawiły, że chciałaś więcej i więcej. Straciłaś kontrolę. Nie straciłam kontroli! Przerwałam jej. Nie lubiłam, jak coś mi się wmawiało. Doprawdy? Skrzyżowała ręce na piersiach. Gdyby tak było, nie siedziałabyś tu. Kazali mi. Ja to wiem. To, co powiedziałam, to na pewno powody, ale wydaje mi się, że jest ich więcej. I one niekoniecznie wiążą się tylko z chęcią schudnięcia. Zawiesiła głos, czekając na moją kontynuację. Milczała, myśląc nad ostatnim zdaniem. Miała rację. Nie tylko o to chodziło. O to dawno przestało chodzić. Już dawno nie patrzę, czy wyglądam dobrze. W końcu się przełamałam. To daje mi coś więcej. Co? Drążyła. Poczucie, że jestem coś warta, że coś mi wychodzi. Nie umiem z tego zrezygnować. Nie chcę, nie chcę, abyście odbierali coś, co daje mi radość. Czy jesteś szczęśliwa? Gdy widzę postęp? Tak. Wiem, że nie powinnam, ale wciąż tak jest. Jak się teraz czujesz? Nienawidzę o tym mówić i ona doskonale o tym wiedziała. Mimo to poczułam, że akurat w tym momencie chcę z nią porozmawiać. Źle. Nie widzę sensu w tym wszystkim. Jestem tylko problemem. Nie mów tak. Jesteś śliczną, mądrą dziewczyną, która... Roześmiałam się jej w twarz. Co się tak rozbawiło? Pani słowa. Mówię, co widzę. Czeka cię jasna przyszłość, miłość, rodzina, dzieci, praca. Prychnęłam. Ale dzisiaj wesoło na tej terapii.
Ja i miłość? Czysta abstrakcja. Przeliterowałam ostatnie słowo, by dosadnie podkreślić jego znaczenie. Nie pierwszy raz poruszała ten temat. Powinna już znać moje zdanie i je rozumieć. Kto by mnie chciał? Teraz tak mówisz, bo jeszcze się nie zakochałaś. Ponowny, krótki, urywany uśmiech wydobył się z, śmiech wydobył się z mojego gardła. Zaraz jednak posmutniałam. Na niektóre rzeczy nie ma szans. Nie wszystko jest dla wszystkich. Jeszcze nie jest za późno, aby coś zmienić. Niestety wydaje mi się, że może już być za późno. Dla mnie jest za późno. Wiedziała, o czym mówię. Nadal mnie to naruszało, ale dziwnie się czułam. Pani Ola uśmiechnęła się łagodnie. Wiem, nie wierzysz w siebie. Rzuciła, jakby to było oczywiste. Ale chciałabym, żeby było inaczej. Twoja rodzina, przyjaciółka, ja, my wierzymy w ciebie. Podobno. To dlaczego ty w siebie nie wierzysz? Zapytała. To dlaczego ty w siebie nie wierzysz? Dobre pytanie. Wyryło się w mojej pamięci i często mnie nawiedza. Nie znam odpowiedzi. A może znam? Czemu brak mi wiary w siebie? Nikt nigdy nie dał mi do niej powodów. To samo jej wtedy powiedziałam. Za każdym razem, gdy chciałam nauczyć się latać, podcinano mi skrzydła. W końcu przestałam, by mi ich nie oderwano. I tyle w temacie. Rzuciłam okiem na zegar. Okazało się, że podziwiam wschód słońca dłużej niż myślałam. Niedługo ósma. Zaraz pewnie przyjdzie mama, żeby mnie obudzić. Na dziewiątą mam wizytę u psychiatry, a potem spotkanie z psychologiem. Super, moja normalna sobota. Ale przynajmniej w rutynę nie wchodzi już kłótnia. Od kiedy w naszej rodzinie, w rodzinne życie wkroczyli lekarze i powiedzieli moim rodzicom, jak powinni się zachowywać, przestali się na mnie wydzierać. Chociaż coś. Usłyszałam rozmowę. Zaraz tu będzie. Ale jej nie ma. Zegar tyka, czas upływa, stoję sama. Dziwne. Pokusiłam się i lekko uchyliłam drzwi. Znów usłyszałam rozmowę. Wsłuchałam się. Głos ojca. Rozmawia przez telefon. Słuchać coś jeszcze. Płacz? To mama, na pewno. Coś się musiało stać. Idę po schodach, trzymając się barierki. Już kilka razy zdarzyło się, że nogi nagle odmówiły mi posłuszeństwa. Stojąc w wejściu do salonu, próbuję zrozumieć, co się dzieje. Mama chwyta mnie za rękę, przytula. Czuję się zdezorientowana. Ojciec kończy rozmowę, rozłącza się. Wkłada telefon do kieszeni i też do mnie podchodzi. Ma niespokojny wyraz twarzy. Co się do jasnej cholery stało? Czy ktoś mi wreszcie powie? Nie zdążyłam wyrzucić z siebie tych pytań. Kochanie, musimy ci coś przekazać. Mamie zadrżała warga, gdy tylko pierwsze słowa wydobyły się z jej bladych ust. Już mi się nie podoba taki wstęp. Reszta wiadomości była jeszcze gorsza. Gdyby nie ramiona matki, upadłabym. Nie wierzę.
Nie zgadzam się. Nie tak miało być. To nie powinna być ona, to powinnam być ja. Nie, nie i jeszcze raz nie. A jednak los zdecydował inaczej. I tym oto akcentem zakończyliśmy pierwszą część książki. Kolejnej możecie się spodziewać niebawem. Dziękuję Wam wszystkim za uwagę. Buziaczki, do zobaczenia!